Witam wszystkich ponownie. No nie udało mi się, także pokażę Wam plac zabaw. Już go kiedyś pokazywałam. Dzisiaj pięknie tutaj wróbelki, ptaszki śpiewają. Jest altanka, jest altanka postawiona, gdzie można sobie też coś tam ugrillować. No i są drzewka, krzaczki. Jest, miejsce jest fajne. Kiedyś był plac zabaw gdzie indziej, ale no trzeba było coś nakombinować, nazmieniać, żeby, żeby mi życie utrudnić, więc utrudniono i przeniesio-, przeniesiony został ten plac zabaw. Udało mi się, to była y, trzecia, trzecia kadencja moja, jak y, plac zabaw został przeniesiony. No a y, ostatnie, ostatnie tutaj y, lata pokazały, jak, y, jak co zrobiono ze mną i, i jak tutaj y, postąpiono. Gmina usunęła mnie, radni, burmistrz, nie ludzie, bo tych ludzi jest tutaj mało, są podzieleni, no ale trudno, no takie życie, takie czasy, jakby, jakby niektórzy powiedzieli. Także pokażę Wam tutaj ten podbruk. Nie wiem, kto jedzie samochodami. Pokażę Wam podbruk, pokażę Wam krzyż. E, tutaj miało być, e, miało być to wymienione. Miał być postawiony stojaczek na rowery. E, nie ma. Nie ma tego. Nie ma. I pewnie nie będzie. Nie będzie, bo to było zaplanowane w zesz- dwa lata temu, w zeszłym roku. W zeszłym roku. Ten krzyż niedługo pewnie też ulegnie całkowitemu zniszczeniu. Do tego, co teraz dążą. Najpierw stawiali kościoły, najpierw stawiali krzyże, a teraz wszystko ludzie, są tacy ludzie, którzy są zawzięci zniszczyć wszystko. Nie da się od razu ludziom wytłumaczyć, o co chodzi. Skąd ta nienawiść, skąd ta zmiana. Pokażę Wam jeszcze coś. Pochodzę sobie dzisiaj troszeczkę tutaj i